Volvo X C dziewięćdziesiąt trzy dwa benzyna. Korek spustowy miski oleju w tym miejscu odkręcamy. Po nagrzaniu silnika, po zdjęciu osłony silnika spuszczamy olej. Filtr oleju znajduje się w tym miejscu przy bagnecie. Odkręcamy tą górną część. Wyciągamy wkład. Do odkręcenia możemy użyć grzechotki, przedłużki, takiego pazurkowego klucza. Stary filtr wygląda tak. Nowy filtr dla porównania wygląda tak. I uszczeleczka, którą należy zwilżyć w oleju. Można to zrobić w starym oleju i dopiero założyć, nie zakładać uszczelki na sucho. O, i nowy filtr numer. Filtr powietrza znajduje się tutaj. Podnosimy tą puszkę, ona jest na zatrzaskach. I później odkręcamy tutaj te śruby, które mamy pod tą osłoną, pod puszką.
Tak wygląda po podniesieniu puszki, która jest z zatrzaski. I tutaj mamy śruby, które będziemy odkręcać. Podnosimy cały ten element do góry i tam mamy filtr powietrza silnika. Tu mamy, tu mamy stary filtr powietrza. Tak wygląda. I obok mamy filtr nowy. I obok mamy filtr nowy. Filtr nowy wygląda wygląda tak dla porównania. Bardzo brudny nie jest, ale wymieniam od razu z olejem całość. O. Jak widać. Olej wle-, wlewamy zgodnie z zaleceniami producenta zero W trzydzieści A C E A A pięć B pięć. Do silnika trzy dwa wchodzi siedem litrów. I wlewamy tutaj. Dodamy Cerateka od Liqui. Auto ma ponad dwieście tysięcy przebiegu. Nie zaszkodzi, a może pomoże. Wcześniej przed wymianą oleju zrobiłem płukankę też od Liqui silnika, a dodatkowo dodałem środek do czyszczenia układu paliwowego też od Liqui. Filtr paliwa Volvo trzy dwa znajduje się przy tylnym prawym kole. Musimy odkręcić tutaj tą śrubę, wyjąć całe mocowanie filtra. I tutaj mamy takie fajeczki z zatrzaskami. Je ściągamy jedną, drugą stronę. Przyciskamy, tylko ściągamy z przewodu. Zakładamy nowy filtr i to wszystko. Musimy pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Tu jest zaworek. E, dokładnie o to. To jest zaworek do spuszczenia ciśnienia e, paliwa w filtrze. Najpierw powinniśmy to odkręcić, żeby zmniejszyć ciśnienie. I wtedy spuszczamy.
paliwo i wymieniamy filtr, po czym analogicznie zakładamy te fajeczki dwie na wcisk. Oczywiście zaworek zakręcony i tą śrubę mocujemy razem z mocowaniem z powrotem na swoje miejsce.
Filtr paliwowy wygląda w ten sposób. Na te dwa krótce wciskamy przewód paliwowy, pamiętając o kierunku przepływu paliwa. I cała filozofia.
A tak wygląda stary filtr paliwa. Deszcz wycieka. Aby się dostać do filtra kabinowego, musimy odkręcić tutaj śruby, ściągnąć osłonę przy, pod schowkiem przy nogach pasażera i odciągnąć ten boczek. On tutaj jest na, na zatrzaski do wyjęcia. O. Bo jak nie, nie zdejmiemy tego boczka, to będzie nam ciężko się dostać i ściągnąć tą osłonę spod nóg pasażera. Obudowa filtra kabinowego znajduje się w tym miejscu. To jest to. Odkręcamy śrubki, ściągamy ten czarny element i to mamy dostęp do filtra kabinowego pod nogami pasażera z przodu. Gdyby ktoś potrzebował dostać się do wiatraka, do dmuchawy, na, innym z na jednym z moich filmów jest też do, jak się tam dostać. Wiatrak też się znajduje tutaj, tylko głębiej za filtrem. O, mniej więcej może go widać. Głębiej za filtrem jest.